Między szefem a zespołem. Gdy zespół oczekuje wsparcia, a zarząd wyników. Sytuacja po awansie jest jak roller coaster. Chwilę temu na bezpiecznym gruncie, w zespole, wśród ludzi, których znałeś, gdzie wiedzieliście, z czego można się pośmiać, a co lepiej zostawić. A teraz ruszasz. Najpierw powoli w górę. Awans, gratulacje, nowe możliwości. A potem nagle w dół. Oczekiwania z dwóch stron, decyzje, których nie da się już odsunąć i pytania bez prostych odpowiedzi. Zespół mówi: potrzebujemy cię, bądź po naszej stronie. Zarząd? Nie chcę słuchać o problemach, chcę widzieć wyniki. A ty? Trzymasz się kurczowo uchwytów i próbujesz nie wypaść z toru. Ten odcinek będzie o jeździe bez trzymanki. O roli lidera, który jednocześnie ma być wsparciem dla zespołu i gwarantem wyników dla góry. O sytuacjach, w których nie wiadomo, czyje oczekiwania spełnić. O emocjach, lojalnościach, napięciach, które nie zawsze widać z zewnątrz, ale które wewnątrz potrafią naprawdę wytrząść. To jest podcast Porozmawiajmy o zespołach. Audycja skierowana do liderów w organizacjach. Zaprasza Katarzyna Muzyczyszyn. Marta. Marta pracuje w firmie od kilku lat. Zaczynała jako specjalistka do spraw digitalu w dziale marketingu. Zna wszystkie systemy, wie, gdzie są pliki z grafikami sprzed 3 lat, a agencje kreatywne traktują ją jak osobę, która naprawdę ogarnia. Nic dziwnego, że właśnie ją wybrano, gdy pojawiło się miejsce na stanowisko team lidera. Zespół też ją dobrze zna. Składa się z 6 osób. Jest tam content, grafik, eventowiec, specjalista od social mediów. Razem pracowali, jeździli na konferencje, wymieniali się memami o klientach. Teraz Marta jest liderką, ale biurko wciąż ma to samo. W poniedziałek rano dyrektor do spraw komunikacji zaprasza Martę na krótkie spotkanie. Zarząd zatwierdził rebranding. Nowy layout, nowy UX, nowa treść. Ruszamy. Potrzebuję, żeby twój zespół to poprowadził. Deadline 4 tygodnie. A co z trwającą kampanią, pyta Marta. Nie ma opcji przesunięcia. Wchodzimy w nowy rok z nową jakością. Jesteś liderką, rozłożysz to.
Marta nie protestuje, bo wie, że nie wyglądałoby to dobrze. To jej pierwszy duży projekt po awansie, a nie chce być tą, która zaczyna od przesuwania terminów. Godzinę później zwołuje wewnętrzne spotkanie. Zarząd uruchomił rebranding strony, mówi. Termin mamy krótki, 4 tygodnie. Rozłożymy to tak, żeby się zmieścić. Nie mamy wyboru. Cisza. Social media menedżerka mówi. Czyli coś znowu z góry, bez żadnej rozmowy. Grafik nie komentuje, tylko otwiera plik. A kontentowiec rzuca pod nosem. No to ciekawe, kto nam wymyśli hasła, skoro wszystko inne mamy na głowie. Marta próbuje spiąć wszystko klamrą, zadania, emocje, odpowiedzialność. Tyle, że wszystko się rozjeżdża. Sytuacja, o której właśnie opowiedziałam i której doświadcza wielu świeżo awansowanych liderów, jest bardzo złożona. Zaangażowane są w nią trzy strony. Marta jako liderka, zespół i zarząd, który pcha sprawy do przodu. Każda z tych stron ma jakieś swoje potrzeby, które chciałaby zaspokoić, ale te potrzeby są często przeciwstawne. Żeby zrozumieć, gdzie to napięcie naprawdę się rodzi, warto spojrzeć szerzej i zobaczyć, co się dzieje po każdej ze stron. Z boku wygląda to tak. Ktoś na górze podejmuje decyzję merytoryczną, biznesową, uzasadnioną. Ktoś pośrodku, czyli ty jako lider, ma ją zakomunikować i zrealizować. A ktoś na dole, czyli zespół, ma to dowieść, najlepiej bez oporu. A jak faktycznie wygląda sytuacja u Marty? Lider taki jak Marta najczęściej się nie buntuje i nie przekonuje. Zamiast tego procesuje sytuację wewnętrznie. Marta nie powiedziała zespołowi, że sama ma wątpliwości i nie poszła do szefa z pytaniem, czy możemy to przesunąć. Dlaczego? Bo to pierwszy duży projekt od momentu awansu, a ona nie chce wyjść na kogoś, kto sobie nie radzi. Rozumie cele organizacji, ma silne poczucie odpowiedzialności i właśnie dlatego milczy. Chce pokazać, że daje radę. To milczenie generuje jednak koszty i psychiczne, i relacyjne. Z zewnątrz Marta wygląda, jakby ogarniała. Działa, ustala, koordynuje. Wewnętrznie dzieje się coś innego. Marta czuje presję, by nikogo nie zawieść. Rozdziela siebie na dwie osoby. Tę, która reprezentuje decyzję i tę, która rozumie zespół. A przy tym unika rozmowy o realnych ograniczeniach z szefem i z zespołem.
W praktyce oznacza to, że nikt nie wie, co Marta naprawdę myśli i ani zespół, ani szef nie czują, że mają z nią pełen kontakt. W efekcie dzieje się coś, co wielu nowych liderów zna bardzo dobrze. Pracują więcej niż kiedykolwiek, ale czują, że tracą wpływ. Zespół ma poczucie, że lider się od nich oddala. Szef z kolei uważa, że skoro lider nie zgłasza problemów, to wszystko idzie dobrze. A lider po prostu nie ma kiedy pomyśleć, czego właściwie chce. U liderów pojawiają się najczęściej trzy reakcje. Pierwsza z nich to wycofanie. Nie kwestionują decyzji, nie dopowiadają kontekstu, ale działają zachowawczo. Druga reakcja to rozdwojenie lojalnościowe. Lider stara się być pośrodku, ale żadna ze stron nie czuje jego lub jej obecności tak naprawdę. Wreszcie wewnętrzna dezintegracja. Wiesz, że czegoś nie komunikujesz i zaczynasz się zastanawiać, czy jesteś uczciwy wobec siebie. Nie jest to kwestia charakteru, tylko mechanizm obronny psychiki w sytuacji systemowej presji. Bo Marta nie jest miękka, tylko po prostu nie ma jeszcze narzędzi, żeby postawić granicę lub porozmawiać o trudnościach bez utraty twarzy. Jeśli czujesz podobnie i jeśli mogę coś podpowiedzieć, to warto wykonać trzy kroki. Po pierwsze, nazwij przed sobą, co naprawdę czujesz w tej sytuacji. Bez narracji, że muszę, trzeba, takie życie. Nazwij lęk, napięcie, złość, rozczarowanie. Mimo że trudne, te emocje też są dobre, bo są ważnym sygnałem, że dzieje się coś, na co nie masz wewnętrznie zgody. One są po to, żeby ochronić cię przed czymś, co być może ci nie służy. Oczywiście nie zawsze tak jest. Dlatego w drugim kroku sprawdź, jakie są fakty. Zrób pierwszy mikrogest lojalności wobec siebie, ale nie pomijaj rzeczywistości. Coś na zasadzie: zanim rozpiszę projekt, chcę upewnić się, że naprawdę da się to wykonać w tym terminie. A innym możesz powiedzieć: wiem, że to trudny moment i nie chcę tego udawać. Porozmawiajmy, jak to zorganizować realistycznie. Trzeci krok to znalezienie osoby. Jednej osoby, z którą możesz to omówić bez pozy i funkcji. To może być inny lider, mentor, HRBP, coach. Ktoś, kto nie potrzebuje od ciebie silnego lidera, tylko uczciwego człowieka. I będzie w stanie zobaczyć, jak ci z tym jest. Wreszcie, jeśli podobnie jak Marta siedzisz właśnie w środku decyzji, której nie podjąłeś albo nie podjęłaś, ale masz ją wdrożyć, to pytanie nie brzmi, jak się z tego wymigać, tylko jak nie stracić siebie po drodze. Zastanów się, co ostatnio wdrażałeś lub wdrażałaś w zespole, choć sam miałeś, miałaś wątpliwości. Czy twój zespół wie, gdzie kończą się twoje decyzje, a zaczynają cudze?
Komu możesz dziś powiedzieć, nie jestem pewien, pewna, czy to właściwe rozwiązanie? Zespół. Marta działała najlepiej, jak potrafiła. Przyjęła projekt, zorganizowała spotkanie, przekazała decyzję. Nie kłóciła się z przełożonym, nie otworzyła przestrzeni na dyskusję z zespołem, za to wybrała trzecią opcję. Milczenie pomiędzy. Problem z milczeniem jest taki, że każda strona zaczyna je interpretować po swojemu. Zespół nie wie, że Marta ma wątpliwości. Nie wie, że chciała zaprotestować. Widzi tylko nową Martę. Tę, która mówi musimy, zarząd zdecydował, zróbmy co się da. I to wystarcza, by coś się w tej relacji zmieniło. Przyjrzyjmy się więc temu, co widzi i czuje zespół, gdy jego lider, jeszcze niedawno swój człowiek, zaczyna mówić jak firmowa instrukcja obsługi. Perspektywę zespołu można by opisać tak. To już nie jest ta Marta. Dla zespołu marketingowego Marta była kiedyś osobą, nazwijmy to, z nami. Nie tylko dlatego, że znała branżę, briefy i klientów, ale dlatego, że potrafiła powiedzieć, bez sensu nam to wrzucili. Nie mamy mocy przerobowych. Nie obiecam, że zrobimy cud, ale pogadam, co się da. Była konkretna, ale ludzka. Umiała słuchać, ale też powiedzieć nie. I to właśnie budowało zaufanie. Teraz, kiedy Marta przedstawiła projekt rebrandingu jako coś z góry ustalonego, bez dyskusji i bez cienia osobistego komentarza, zespół poczuł, że coś się zmieniło. Nie chodziło o samą decyzję, czy o to, że jest dużo pracy, bo zespół nie boi się wyzwań. Chodzi o to, że oni po prostu nie usłyszeli w tej decyzji Marty. To bardzo częsty sygnał zmiany w oczach zespołu. Lider przestaje mówić jak człowiek, a zaczyna mówić jak komunikat. Następuje utrata języka relacyjnego. Liderka mówi zarządem. Zarząd zdecydował. Musimy zrealizować. To idzie z góry. Zespół wychwytuje to błyskawicznie. Pojawia się dystans, a za nim interpretacja i to zwykle niezbyt łaskawe. Coś w stylu: chyba nie mamy już po co zgłaszać obiekcji. Jak Marta tak mówi, to wiem, że decyzja już zapadła. Nie wiem, czy jej jeszcze chodzi o nas, czy o wynik. W oczach zespołu Marta przestała być partnerem w rozmowie, a stała się osobą przekazującą polecenia. W efekcie zespół stopniowo traci poczucie wpływu. Kiedy czuje, że jego lider reprezentuje wyłącznie górę, a nie łączy perspektywy, to uruchamiają się dwie reakcje. Pierwsza to wycofanie. Robimy swoje, ale nie angażujemy się.
Druga to bierna, agresywna krytyka. Ironiczne komentarze, pasywny opór, sabotaż terminów. Obie reakcje są formą braku zaufania. Nie dlatego, że Marta zrobiła coś złego, ale dlatego, że przestała być przewidywalna w oczach zespołu. Nie wiedzą już, co naprawdę myśli, czy można z nią rozmawiać i czy warto się starać. Zastanówmy się, czego mógł potrzebować zespół od Marty, a nie dostał. Po pierwsze, jasnego zakomunikowania, gdzie są granice wpływu. Co można powiedzieć? Ten projekt został przeniesiony z zarządu. Nie decydowałam o nim, ale mogę z wami zaplanować, jak go przejść najmądrzej. Po drugie, uzewnętrznienia, że Marta też widzi ryzyko. Na przykład, wiem, że termin jest trudny, nie zamierzam tego udawać. Po trzecie, pytania o realność wykonania, a nie tylko narzucenia zadań. Przykładowo, co musiałoby się wydarzyć, żeby to było wykonalne? I wreszcie zespół potrzebuje równości komunikacyjnej, czyli nie wyłącznie mowy wskazującej na zależność, czyli oni chcą, musimy, zróbcie, tylko jak wy to widzicie. Dobrze byłoby oczywiście, żeby zespół zwrócił się do lidera w obszarach, na które czuje, że nie ma wpływu. Niestety w praktyce takie sytuacje rzadko kończą się konfrontacją. Ludzie rzadko zastanawiają się, co leży u podstaw różnych decyzji. Częściej po prostu reagują w różny sposób. Dlatego warto, aby lider po prostu zainicjował dialog w momencie, gdy zaczyna wychwytywać, że coś jest nie tak. Jeżeli jesteś w tej sytuacji, zastanów się, czy ludzie wiedzą, na ile ty zgadzasz się z decyzją, którą przekazujesz. Czy twój sposób komunikacji daje przestrzeń do rozmowy, czy tylko do wykonania? Czy kiedykolwiek w ostatnich tygodniach zespół usłyszał od ciebie, że też masz wątpliwości? Jeśli nie, nazwij problem otwarcie. Zespół nie potrzebuje lidera idealnego, tylko takiego, który jasno pokazuje, gdzie są granice jego wpływu i potrafi powiedzieć: nie wiem, to jest trudne, porozmawiajmy. Dlatego jeśli chcesz utrzymać zaufanie zespołu, nie próbuj być doskonały czy doskonała. Miałam kiedyś okazję poznać menedżera, który w podobnej sytuacji zrobił coś zaskakującego. Zaczynał jako operator linii pakującej w firmie produkującej kosmetyki naturalne. Potem był brygadzistą i w efekcie znał każdy zakamarek hali, każdy skrót w systemie. No i znał przede wszystkim ludzi, z którymi przez lata pracował. Michała, bo tak miał na imię, poznałam tuż po awansie. Kiedy stanął w obliczu zmian organizacyjnych, a jego zespół odpowiedzialny za produkcję etykiet, ale i on sam mierzył się z dużą niepewnością tego, co dalej.
Wdrożenie nowego systemu etykietowania oznaczało, że trzeba było poukładać wszystko od nowa. Layout, oprogramowanie, tempo. Skrócono też czas pakowania o 20%. No bo przecież nowy system na to pozwala. I tak pewnego dnia Michał dostaje maila z terminem. Wdrażamy od poniedziałku, na pewno dacie radę. No więc Michał zbiera zespół, staje przed ludźmi i mówi: musimy wdrożyć nowy system etykiet. Termin jest krótki. Takie są decyzje z góry. Rozpiszę to na zmiany i musimy to ogarnąć. Cisza. Podobnie jak u Marty. Jeden z techników zaczyna klikać coś na komputerze. Drugi przewraca oczami, a trzeci rzuca pod nosem, co oni do cholery znowu wymyślili. Michał wyczuwa napięcie. Wie, że coś nie gra i że to raczej nie chodzi o zadania, bo kilka podobnych zmian przeżył już sam będąc w zespole. Pamięta, że to, co go wtedy tak uwierało, to brak wpływu i poczucie bycia przysłowiowym trybikiem. Pamiętał też obawy, jakich wtedy doświadczał. Kto oberwie, jak się nie wyrobimy? Co jeszcze nas czeka? Więc to o to chodzi? Następnego dnia Michał wraca do zespołu, ale już inaczej. Słuchajcie, mówi, ta decyzja przyszła z góry, to prawda. Nie miałem na nią wpływu, ale mam wpływ na to, jak przez to przejdziemy. Wiem, że termin jest napięty i tak mam co do tego wątpliwości, nie będę tego udawał. Potrzebuję od was jednej rzeczy. Szczerości. Powiedzcie proszę, co musi się wydarzyć, żebyśmy mogli to realnie zrobić. I wtedy coś się odblokowuje. Zespół mówi, trzeba przeszkolić ludzi wcześniej, przetestować system na jednej linii, zmienić grafik, zorganizować dyżur technika. Michał tego słucha, spisuje, wprowadza. Wraca z tymi informacjami do zarządu, już nie jako ten od wykonania, ale jako głos zespołu. Czy wszystko poszło idealnie? Nie. Projekt miał poślizg jednego dnia, ale nie było błędnych etykiet, nie było awarii, nie było zniechęcenia. Za to była współpraca i poczucie, że ktoś słucha. Przypomnę to, co mówiłam wcześniej. Nie ma lidera idealnego. Ludzie potrzebują takiego, który potrafi powiedzieć, to jest trudne. Takiego, który nie ukrywa wątpliwości, tylko zaprasza do rozmowy. Takiego, który powie, nie wiem, ale szukajmy razem. Zarząd.
Wyobraź sobie, że jesteś w pokoju z widokiem na całą firmę i masz przed sobą dane. Spadający czas uwagi klienta, nowe regulacje unijne, konkurencję, która wprowadza produkty szybciej niż ty. Siedzisz w sali zarządu i słyszysz: musimy przyspieszyć, musimy być bardziej elastyczni, musimy automatyzować. I ktoś mówi: wdrożenie nowego systemu etykietowania pozwoli nam skrócić czas pakowania o 20%. Dzięki temu wyjdziemy z nowym produktem jeszcze przed sezonem. To teraz albo nigdy. Decyzja zapada szybko. Na poziomie strategicznym ma sens. Liczby się zgadzają, trendy to potwierdzają. Zarząd nie myśli o tym, że zespół będzie musiał nauczyć się nowego systemu w 4 dni. Nie dlatego, że nie dba o ludzi, tylko dlatego, że nie widzi detalu. Nie zna napięcia przy taśmie, nie słyszy pytań, a kto za to odpowie, jak coś pójdzie nie tak? Zachowanie kierownictwa najczęściej wynika z dystansu niż złej woli, z nieznajomości codzienności pracy na produkcji, drobnych przeszkód, które obniżają efektywność, pośpiechu, ograniczeń w postaci zmęczenia, przeciążenia, a czasem wypalenia pracowników. Taki dystans można skrócić, ale tylko wtedy, gdy ktoś się zorientuje, że żadna zmiana nie wypali, gdy nie ma ludzi, którzy wiedzą, jak to działa na hali. Jak można usprawnić ten obszar od strony zarządu? Po pierwsze, komunikując cele, a nie tylko decyzje. Czyli zamiast przekazywać decyzje w stylu skróćcie czas pakowania, można powiedzieć: chcemy być szybsi, bo rynek się zmienia. Co musimy wiedzieć, żeby to miało sens na produkcji? Po drugie, pytając liderów, zanim ogłosi się decyzję dalej. Michał nie miał przestrzeni, żeby zadać pytanie, czy to jest wykonalne. Gdyby miał, jest szansa, że zaplanowałby to z zespołem zupełnie inaczej. Po trzecie, wspierając liderów, a nie testując ich lojalności. Awans to nie tylko tytuł, ale też odpowiedzialność za emocje ludzi. Nikt nie uczył Michała, jak być mostem między zespołem a strategią. Ponieważ był doświadczonym pracownikiem, założono, że sobie poradzi. Tylko że Michał też potrzebuje przestrzeni do zadawania pytań, wyjaśnienia kontekstu, rozmowy na temat, jak to zrobić mądrze. Zarząd nie musi znać każdego szczegółu z hali, ale musi stworzyć takie warunki, żeby ludzie na hali nie czuli się pomijani, bo zmian nie wdraża się samymi decyzjami z góry. Zmiana dzieje się tam, gdzie jest rozmowa, zaufanie i wspólne szukanie rozwiązań, gdzie są odpowiedzi na pytania, jak to zrobić, żebyśmy wszyscy mogli przez to przejść, a nie tylko to odhaczyć.
Co mógł zrobić zarząd czy przełożony Michała w tej konkretnej sytuacji, wiedząc, że to jego pierwsze kroki po awansie? Przede wszystkim mógł zaprosić go do rozmowy, zanim zacznie wykonywać, po to, by stworzyć przestrzeń, w którym Michał nie musi udawać, że daje radę, tylko może realnie zarządzać napięciem. Czyli co konkretnie? W takiej sytuacji warto zadawać pytania, zamiast tylko wydawać polecenia. Co jest trudne dla ciebie w tym zadaniu? Z jakimi reakcjami zespołu się liczysz? Warto też oddzielić decyzję od sposobu jej wdrożenia. Coś na zasadzie: decyzja została podjęta, ale sposób realizacji chcę omówić z tobą. Takie coś daje liderowi pole do współtworzenia, a nie tylko do przekazywania decyzji. Warto też zapraszać liderów do mikrorefleksji, a nie tylko do statusów. Zapytać nie tylko, co zrobiłeś, ale też jak ci z tym, czego ci brakuje, gdzie widzisz opór. I wreszcie kluczowa rzecz. Jeżeli chcemy naprawdę wspierać nowo awansowanych liderów, to nie możemy liczyć wyłącznie na dobrą wolę jednostek. To musi być systemowe. Dlaczego? Bo samotność lidera nie bierze się tylko z jego charakteru czy kompetencji. To często jest efekt konstrukcji całej organizacji. Jeśli system nie przewiduje, że ktoś w nowej roli potrzebuje wsparcia, wymiany doświadczeń, bezpiecznego miejsca na rozmowę, to prędzej czy później lider zostaje sam ze swoimi dylematami. A wtedy rośnie ryzyko błędów, konfliktów, a czasem nawet utraty tego lidera. Dlatego warto zaprojektować wsparcie na poziomie całej firmy. I to w taki sposób, żeby lider, zespół i przełożony mieli regularne punkty styku. Na przykład raz na kwartał godzinne spotkanie w trzech perspektywach. Lider, jego zespół i przełożony. Po to, żeby wprost mówić o napięciach i oczekiwaniach. Bez plotek, bez domysłów, za to w bezpiecznych ramach. Do tego program Rozmowy w górę, szkolenie albo mentoring, gdzie liderzy uczą się, jak mówić szefowi o trudnościach bez lęku, że to oznaka słabości. Takie rozwiązanie sprawdzi się oczywiście tylko w świadomych organizacjach, a szczególnie tych, które są zainteresowane wdrażaniem kultury feedbacku, bo inaczej to nie wyjdzie. Tam, gdzie brakuje otwartości i gotowości zarządu, żeby słuchać opinii pracowników, najlepsze szkolenia nie pomogą. I jeszcze jedno narzędzie. Mapa decyzyjna. Proste, ale skuteczne. Określamy, co jest decyzją organizacyjną, co jest elastyczną ramą, a co jest otwartym tematem do dyskusji. Liderzy przestają się wtedy domyślać, kiedy warto pytać, a kiedy po prostu przekazać decyzję zespołowi. To oznacza mniej chaosu i mniej napięć. Takie rozwiązania działają nie tylko dla jednej osoby, ale tworzą kulturę, w której liderzy nie są osamotnieni, a komunikacja w całym łańcuchu zarząd, lider, zespół staje się spójna, przejrzysta i dużo zdrowsza.
Podsumowując, usłyszeliśmy dziś trzy głosy. Liderki, która chce pokazać, że daje radę, choć w środku czuje presję. Zespołu, który czeka nie tylko na zadania, ale na jasność, sens i obecność lidera. I zarządu, który działa strategicznie, ale czasem nie widzi, co się dzieje na poziomie codziennej pracy. To, co się dzieje między tymi głosami, to jeszcze nie konflikt, a bardziej napięcie, które trzeba nauczyć się oswajać, bo żadna ze stron nie ma złej woli, za to każda ma swoje potrzeby i swój punkt widzenia. Jeśli więc jesteś liderem, pamiętaj proszę, nie musisz być idealny czy idealna. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi, ale twoim zadaniem jest zaprosić do rozmowy, kiedy inni milkną. Powiedzieć to trudne, zanim pojawi się opór i zbudować pomost nie z lojalności, ale z uczciwości i odwagi. Jeżeli jesteś w zarządzie, pamiętaj proszę, że nawet najlepsza decyzja strategiczna potrzebuje przestrzeni do zrealizowania, a zwłaszcza ludzi, którzy ją rozumieją, przetłumaczą i wprowadzą w życie na swoim poziomie. Dobry lider to ten, który czasem powie, nie dam rady tego zrobić w ten sposób. I ta osoba mówi to nie po to, by odmówić, tylko po to, by zrobić to lepiej. Pamiętaj o tym, proszę. Dzięki, że byliście dziś ze mną. Jeśli ten odcinek dał Ci do myślenia, podziel się z nim z kimś, kto też pracuje między zespołem a górą, czy między zadaniami a ludźmi. A jeśli chcesz, żebym pogłębiła któryś z wątków, napisz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Katarzyna Muzyczyszyn.